Moi drodzy, telewizja. Co dla telewizji jest najważniejsze? Wiadomo, oglądalność, sensacja, no i gwiazdy. Ale skąd je brać? Okazuje się, że no nic prostszego. To właśnie telewizja potrafi kreować największe gwiazdy. Ja wam to pokażę na przykładzie. Kolego, chodź no tutaj chwilę. Chodź, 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 chodź. Szybciej, szybciej, szybciej. Spokojnie. Spójrzcie. Czy gwiazdą telewizji mógłby zostać taki wafel?
Dlaczego wafel?
No Michał, sorry, ale sam wiesz, jak wyglądasz, no.
Jak?
<laughs> Przystojny. Inaczej. Nie, ale poczekajcie. Nawet taki Michał mógłby zostać gwiazdą telewizji. I to w momencie, w którym najmniej się tego spodziewa. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy na dachu budynku. Ja znikam. Michał wyszedł zajarać, a wy jesteście gołębiami.
A ty jesteś głupi.
Tu policja! Proszę odejść od krawędzi.
Ja?
Tak, ty. Nie rób tego. To nie rozwiąże twoich problemów.
Chodzi o Bożenę?
Nie, nie chodzi o Bożenę. Zachowaj spokój.
Ja nie wiedziałem, że nie można na dachu jarać. To ja spadam. Czy panara, hej.
Nie ruszaj się z miejsca. Nie denerwuj się. Nie działaj pod wpływem emocji.
To jednak chodzi o Bożenę.
Nie, nie chodzi o Bożenę. Zachowaj spokój.
Dobra, luz. Dobra.
Synu! Co ty najlepszego robisz?
Mama? Dlaczego mama nie jest w pracy?
A jak ma być w pracy, jak mój syn zwariował?
Mamo, ja się wyszedłem tylko przewietrzyć.
I to nie jest powód, żeby się zabijać!
Mamo, nie będę skakał do cholery.
I nie wyrażaj się przed śmiercią! A spróbuj mi tylko skoczyć, to masz szlaban na komputer!
Nie, dobra, mamo, to ja spadam. Dobra, to lecę do domu. Na razie.
Momencik, chwileczkę, proszę stanąć bliżej do krawędzi.
Słucham?
Bliżej.
Ja?
Tutaj bliżej.
A dlaczego?
Uśmiechamy się. Bliżej. Bliżej. W porządku. Make-up.
Co? To?
Tam się patrzymy. Uśmiechamy się. Tam się patrzymy. W porządku, jestem gotowa, możemy zaczynać. Dzień dobry, Krystyna Pochanke, Wiadomości 24. Witam Państwa niezwykle serdecznie. Szanowni Państwo, znajdujemy się na dachu budynku przy ulicy Grodzkiej, na którym to od 10 minut stoi młody człowiek, który zdecydował się na desperacki skok. Jak ma na imię?
Staszek,
Tego jeszcze nie udało nam się ustalić. Jak również tego, co jest powodem tego desperackiego kroku.
ale przepraszam, ja nie chcę...
Nie chcę żyć! To słowa, które powtarza każdy desperat. Jest trochę chłodno, widzę, że zbiera się na deszcz, a więcej o pogodzie Dorota Gardias.
Dzień dobry Państwu. Dziś na Pomorzu możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu, zaś cała Polska będzie znajdować się pod wpływem niżu znad Skandynawii. Ale to jeszcze nie powód, żeby się zawijać, Staszku. <laughs> A więcej o pogodzie po reklamach.
Sponsorem skoku Staszka jest firma Skok Stawczyka.
Krystyna Pochankę, witam serdecznie Państwa po reklamach. Przypomnę tylko, że znajdujemy się na dachu budynku przy ulicy Grodzkiej, na którym to, jak udało nam się ustalić, młody człowiek o imieniu Staszek już za chwilę wykona skok swojego życia.
Ale nie, ja nie będę skakał. Nie.
Każdy tak mówi. W tej chwili jest z nami najbliższy przyjaciel Staszka.
Przepraszam, ja go nie znam.
Gdybyś znał, na pewno byś polubił. Igorze, jaki był Staszek?
Był?
No, Staszek to zawsze był taki, że za co się nie brał, to zawsze to doprowadzał do końca. Wierzymy, że i tym razem nie da... Wierzymy, że i tym razem nie da...
Plamy.
Plamy, plamy.
Plamy. A skoro jesteśmy, szanowni państwo, przy temacie plam, to o usuwaniu tych najtrudniejszych, czyli z wina, buraków i szminki, opowiemy państwu w Dzień Dobry TVP tuż po skoku Staszka. Szanowni państwo, już teraz zapraszam do mnie kolejnego gościa, to profesor Jan Parzecki z Wydziału Aerodynamiki Uniwersytetu Warszawskiego. Panie profesorze, panie profesorze, proszę powiedzieć, jak będzie przebiegał lot Staszka?
Krótko.
A coś więcej?
Pozwoliłem sobie sporządzić wymowny wykres. Zatem stąd skoczy, tu spadnie. Dziękuję.
A jeśli ty chcesz, by Staszek skoczył, wyślij SMS o treści JUMP pod numer 0075 do wygrania cenne nagrody. Mamy to? No super. Stachu, no świetnie wypadłeś. Świetnie, słuchaj, my teraz z ekipą lecimy na dół i będziemy cię filmować od dołu, nie? No. A! Słuchaj, jeszcze jedno. Jak będziesz leciał, to tam się, wiesz, trochę uśmiechaj, bo to będzie na żywo, nie? I dodaj coś od siebie, jakiś tam spontan, wiesz, taki o, no. <laughs> Wiesz, ty nasza spadająca gwiazda, ty. <laughs>
Dzień dobry.
Co to jest?
Nowy portfel, fajny. Jestem policyjnym negocjatorem. Jestem tu po to, by ci pomóc. Co się stało, kto cię opuścił, uwierz, życie ma sens.
Przepraszam, nie za bardzo rozumiem, wie pan.
Jakie są twoje żądania?
Ale ja wyszedłem tylko zajarać. Jakie ja mogę mieć żądania?
Nie wiem, samochód, samolot, pieniądze, nie zapominaj, ty tu rozdajesz karty.
No to chcę pieniądze.
O, pieniądze? Ile może milion?
O, no to biorę milion.
Co tam milion, może dwa? Nie zapominaj, jesteś pępkiem świata.
Biorę dwa.
Proszę bardzo.
No.
Panie, a ile dajecie, jak ktoś wlezie na garaż? Przepraszam, mam do pana taką serdeczną prośbę. Stuliłby pan ryj, tu się pracuje? Halo.
Przepraszam. Przepraszam, przepraszam, te pieniądze.
Halo, halo. Momencik, żona dzwoni.
Dobra.
Kochanie, szybko, bo w robocie jestem. Cukiernica, ja rozbiłem, wypadła mi. Nie denerwuj się. Nie działaj pod wpływem emocji. Ty tu rozdajesz karty. Jesteś pępkiem świata. Halo, halo.
Halo, przepraszam, bo pan zapomniał te dwie bańki dla mnie. Gdzie to jest?
Czekają w samochodzie, zapraszam.
Jezu, jestem bogaty, jestem bogaty, jestem bogaty.
Ale nie, nie tam, nie tam. Ej! No coś mi ostatnio wszystko z rąk leci.